Hej, hej, witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na film z kolejnymi produktami marki Stars from the Stars. Zostały nam takie produkty do testowania. Paleta Burgundy Bliss. Tak się prezentuje w środku. Ten kolor jest dosyć taki liliowy, a tutaj widzę, że jest szary. <laughs> Ma piękne drobinki. Poza tym tak, kredka do oczu i ust, ta burgundowa, dwie pomadki, dwie pomadki zero jeden Sponge Cookie i zero trzy Pillow Fight i olejki, te dwa. To dzisiaj będziemy testować. Jak widzieliście, dzisiaj polecimy na burgundowo. Pierwsze co to paleta, zaraz zrobię swatche. Ten piękny kolorek tutaj właśnie widać. O. I tak się prezentują z bliska. Przybliżyłam się do Was i myślę, że zrobię dwa różne oka. Jako że nigdzie nie wychodzę, a jak wychodzę, to wieczorem, nikt nie patrzy. Odkleję sobie lusterko. Zacznę sobie od tego jasnego cienia. I jest jasny. Tylko pod łuk brwiowy. Cały czas z tyłu głowy mam, żeby zrobić tak makijaż, żeby nie mieć chorego oka, bo wiecie, że ja i burgundy to trochę się nie lubimy, ale zobaczymy, czy da się to ograć. Pojadę od razu z tym koksem. Ten cień nałożę sobie w zewnętrzny kącik.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams alive.
Odczyszczę pędzelek i na dalszą część powieki nałożę sobie ten tutaj.
Who were trying To feel alive.
Łączę z tamtym na górze. Piękny ma kolor, powiem Wam. Dołożę bordo, czyli na kanapkę, na zakładkę. I teraz luźniejszym pędzelkiem znowu biorę ten, ten tutaj i rozblendujemy taką chmurkę. Znowu sięgam po bordo. I jeszcze luźniejszym pędzlem miotełką nie zamoczę w żadnym cieniu, a będę blendować. Te trzeba dwa pomieszać ze sobą. Tak jakby mi się troszkę przykleiło tutaj i nie chciało połączyć. No, wyjechało mi się, tak. I teraz tylko pod źrenicą zobaczymy, czy zrobi się chore oko. Powiem Wam, że nawet nie. I teraz ten tutaj cień nałożymy w kącik. Przeciągnę tutaj wyżej i troszeczkę w zewnętrzny kącik. Przyciemnić burgund. Jeszcze bym na górze coś rozblendowała bardziej i to może zrobię tym tutaj beżem. No tak. Tak będzie lepiej. I mogę tym beżem tutaj sobie zrobić małgosiowy łuk delikatnie. Używam pędzli Jessup z kompletu takiego winnego, ciemnego wina i tym najjaśniejszym teraz cieniem od razu. Ja tak lubię. To jest pędzelek niby do korektora, wiecie, a ja sobie tym lubię podczyszczać. I góra. I teraz jeszcze małym pędzelkiem, takim też tym beżem rozblenduję dół. Rozblendowało się bardzo ładnie, ale tu jeszcze białym zrobię cięcie. Ja już tak na niego będę mówiła biały, no bo on jest taki dosyć jasny. Dobrze, i teraz co? Błysk, tak? Błysk. No to ten błysk tutaj od zewnętrznego kącika. On daje tylko poświatę, więc to też fajnie wygląda. I to bardziej ma taki, o, ja tutaj tak wklepię troszkę. Brązowy, słuchajcie, bazę jakby, ale shift jest taki beżowo-złoto-burgundowy, wydaje mi się. On daje taką na powiece powłokę.
Musującego wina ciemnego. Nie wiem, jak to nazwać, ale pięknie wygląda. Na środek powieki przejdziemy sobie do tego błysku. Śliczny jest ten odcień. Ciemne oko wyjdzie, ale fajnie, mi się <laughs> podoba. Ten tutaj błysk dam na dolną powiekę. Tak, żeby, słuchajcie, troszkę tam się coś działo, rozświetlało. I tak naprawdę nie dałam go tutaj, ale może go jeszcze dołożę. No jest to paleta naprawdę dająca możliwości zrobienia wieczorowego, burgundowego makijażu. Nie powiem chyba, że mam to oko chore. Chyba tego nie powiem. Może ten odcień, wiecie, burgundu jest taki bardziej do mnie. Patrzcie, jak się to chmurkuje pięknie. No i dobrze. I to by było koniec, a w sam kącik wewnętrzny cały czas czysz, cały czas czyszczę pędzel, cały czas czyszczę pędzel. <laughs> I ten błysk tutaj poleci na wewnętrzny kącik. Ja nie jestem za bardzo burgundowa i wiecie, że bardziej do mnie przemawiała paleta Cozy Nude, ale ta też jest piękna i zaraz spróbuję zrobić też makijaż mocny, ale inaczej kolorystycznie. Nabieram sobie tutaj tego cienia. Dzienniaka raczej zaczynam, powiem Wam, od załamania, a wieczorowe makijaże jakoś tak od pakowania ciemnego i ciemnego cienia i robienia po prostu kształtu oka. Kurczę, miałam bazę przetestować. Przodem do przodu i wyciągam. Będzie dobrze tutaj wyciągnięte. Już nie dokładam cienia. Patrzcie, jaki pigment jest. O, wow. No, naprawdę jest pigment mocny. No i zjadę od razu na dolną powiekę, bo to jest taki burgundowy brąz. To nie jest, wiecie, brąz brązowy. Przepiękny jest ten kolor. O wow, naprawdę. To teraz od razu tym beżem jasnym spróbuję górę rozblendować. Znaczy beżem jasnym, wiecie, którym? Tym tutaj cieniem. Spróbuję górę rozblendować troszeczkę.
Muszę go trochę poblendować, żeby on dobrze się wpracował w powiekę, bo ciemny cień, wiecie, to może zrobić jakieś nierówności, jakieś plamki, ale to chodzi o równomierne rozblendowanie. No, nie ma nic, żadnej plamy. Ok, no i teraz od razu błysk. I na środek powieki dam ten błysk, a na łączenie tutaj, nie czyszcząc palca, biorę ten błysk. Też właśnie, żeby troszeczkę burgundu tutaj przemycić. No, podoba mi się, powiem Wam. Niby dwa różne oka i kolorystycznie, ale tak spojrzawszy na pierwszy rzut oka na oka, no są dosyć podobne, prawda? Chyba tak, te, to jest ciemniejsze. Dolna powieka poleci mm, tutaj ten chłodny fiolet. Teraz wyszedł. On ma drobinki, słuchajcie, ale tych drobinek to na powiece to raczej się nie zobaczy, chyba że tak mocno napakować. No i jeszcze sięgam po ten jaśniejszy brązik. Tak wyciągnę troszkę tutaj na dół. I biały cień. Tutaj sobie rozjaśnię tylko ten cień, mój cień na skórze. No i teraz dalej ten cień poleci. Cudowny. Ja go tak tutaj rozetrę palcem. Ten błysk tutaj boczkiem pędzla na dół. Na środek ten błysk. Tak w połączeniu jasnego i tego matu. O. Mm, coś takiego. Widzicie, teraz jest różnica przez dolną powiekę. O, tak. Żeby też ta powieka była dosyć ciemna, no bo to mocny makijaż. To teraz jeszcze blendujemy górę. Coś miałam różowego na, na, na palcu, na pędzlu, ale nawet fajnie wyszło. Chyba z tamtego oka.
Nie chcę, wiecie, tutaj zrobić jakiegoś babola i dać tego różowego mocnego, to znaczy tego czerwonego, burgundowego. A kusi, kusi, żeby tutaj poblendować nim, ale nie. Chyba że cieniutkim pędzelkiem, ale cieniutkim, ale grubiutkim, wiecie, do brwi. Tylko on jest właśnie gruby. I nabiorę go troszeczkę, tego bordo, tutaj tego. Spróbuję zrobić teraz małgosiowy łuk. Mm. No, powiem Wam, że spoko. Ładnie to wygląda. No to dobra, to tutaj doło- dołożę brązu w małgosiowy łuk. Też tym pędzlem, żeby był mocniejszy. Takie tylko muśnięcie do nicości tutaj, o. No, fajnie. Powiem Wam, że fajnie. O i te małgosiowe łuki mi się podobają. Został nam jeden błysk, ten najjaśniejszy. I on jest, gdzie on jest? Tutaj. Ale ja go widzę, wiecie gdzie? Ja go widzę tak. W samych, w samych wewnętrznych kącikach. I widzę go też pod brwią. Nie wiem, czy to moje kolory, ale powiedzmy, że pasują do akcentów w tle. <laughs> I do bluzki. Dobrze, będę cała bordowa dzisiaj, no. Cała bordowa, burgundowa. Ja jeszcze muszę popoprawiać. Muszę. Tak. I tak się prezentują dwa makijaże tą paletą. Oczywiście trzeba je skończyć, wykończyć rzęsami i tak dalej. Może przykleję, nie wiem. A teraz przechodzimy do ust. Zapomniałam. Tak, skleroza nie boli, tylko trzeba potem poczekać. Przetestuję sobie tylko jeden olejek znowu, bo no wiecie, chyba że dobra. Ten karmelek, no po prostu Werther's Original. Mm, super. Albo ja je już przetestowałam, <laughs> nie wiem. Ja, patrzcie, takich rzeczy nie pamiętam. Niektóre pamiętam, <clears throat> a niektórych nie pamiętam. No chyba tak każdy ma. Pocieszam się. Dobrze, ten czerwony. Ten czerwony. Niech już będzie. Lekko, lekko daje kolor.
Mm. Fajny. Mm. Fajna wiśnia, ale w smaku trochę jakby nie, nie ma smaku i ten, ten brak smaku staje się jakby niesmakiem. No, ja jestem wybredna w takich rzeczach do ust, wiecie, więc mm. No. Ale jest okej. Ten olejek od momentu testu stoi na podorędziu i nie ma dnia, żebym go nie nałożyła sobie na usta. Tak, to uwielbiam bardzo. Bardzo uwielbiam. No natomiast tak, ten karmelek też będę y, używać. No, wiśnie też. One są bardzo komfortowe, nie kleją się. Dobrze, wyjmuję kredkę. Ja się tej kredki boję, ale spróbujemy. Słuchajcie, co zrobimy? No nie jest tak źle, bo myślałam, że będzie bardziej czerwona, a jest taka, no, burgundowa, ciemna. Ja zobaczę, jak ona wypadnie na linii wodnej. Może też ją dam tutaj. Słuchajcie, na, najwyżej przykryję inną kredką. No jest mocna. Jest mocna. Teraz jest oko chore. Moje oko jest chore. Tak. A zobaczmy, jak będzie przy tej kolorystyce cieni. Tak, no to więc moje oko nie lubi się z tak bardzo burgundowymi kredkami na linię wodną. Chyba że ja sobie to wmówiłam. Napiszcie mi w komentarzu szczerze, proszę. Jak zawsze zresztą chyba. Raczej na pewno. No, widzicie, jak ja bzdurzę. Nie wiem, czy dam tutaj. Chyba nie dam. Ale daję. Nie, dobra. Skończymy. Zrobię nią usta, ale najpierw może niech ten olejek popracuje, nawilży usta, a ja za ten czas zrobię sobie porządek i wykończę rzęsy. Makijaż jest tak mocny, że postanowiłam w ogóle spiąć włosy z tyłu w taki mały koczek czy coś, cokolwiek, byleby tu nie było, bo za dużo mi tego było. Zaczynamy test tej kredki burgundowej jako konturówka. Co się namęczyłam z rzęsami, muszę Wam powiedzieć, że używałam kleju, resztkę już mam z tej Neicha, ale powiem Wam, że on chyba stary. Nie chciały mi się rzęsy przykleić i musiałam zdjąć, wyczyścić. W ogóle na, na początku pomalowałam y, tuszem Stars from the Stars Sexy Flexi.
I w momencie przyklejania sztucznych rzęs od góry, właściwie takich trzy czwarte, to moje rzęsy się w tą stronę skierowały, posklejały, wyglądało to tragicznie, więc ściągłam jeszcze troszkę tuszem, tą cienką szczoteczką, powiedzmy, rozczesałam, uratowałam. Ale no, nie cierpię kleić znowu rzęs, naprawdę. Ale do tego makijażu się trochę prosiło, jakby. Na linię wodną mm, dałam w końcu kredkę Cozy Nude, tę konturówkę z testu z tamtego filmu. Lepiej to wygląda moim zdaniem. Dobrze, no i teraz usta, które będą zdecydowanie mocne. To jest taka burgundowa konturóweczka do oczu i ust. A oczy sobie odpuściłam. No i robię usta. Na ustach taka czerwona mi się nie wydaje jak na oczach. Kolor tej kredki jako konturówka mi się bardzo podoba. Na oczach nie dla mnie, ale na ustach super. I teraz bierzemy najpierw tę jaśniejszą pomadkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu macie kolorek. Mm, tak to wygląda. Bardzo komfortowa, też taki karmelek. I wychodzi sama. O, trzeba. O. Słuchajcie, no to jest do takiego mm, lata dziewięćdziesiąte makijażu zestaw. A teraz tak wygląda ten kolor. Boże, zesłoczuję, przepraszam, przepraszam. Zesłoczuję Wam. No jest jaśniutki. Jaśniutki, jaśniutki, karmelek, naprawdę. Słuchajcie, i może teraz właśnie, zanim ona zastygnie, troszkę chociaż odcisnę sobie, bo konturówka to jest mm, trwała, więc została. I teraz nałożymy ten taki kolorek. No, myślę, że ten będzie fajny.
Też jest jasna, ale już bardziej pasuje do oków. Mm. No i w sumie fajnie wygląda. Wiecie, co można zrobić? Jeszcze tę konturówkę tutaj dołożyć. Bardzo jest komfortowa ta pomadka. O. Patrzcie, rysuję po niej. Mm. I w ten sposób. No, śliczne ombre się zrobiło. Testując paletę, stwierdziłam, że maty są bardzo masełkowe, dobrze się blendują ze sobą, łączą, bardzo dobry pigment mają i są po prostu, są po prostu dobrej jakości, bardzo dobrej jakości. Nie zrobiły plamy, dziury, ani jeden kolor. Dzienny makijaż może wrzucę na shorta, bo to już by był za długi ten film. Ale to, co chciałam, to przetestowałam. Brązy, znaczy tutaj jest właściwie jeden brąz, taki beż, ciemny beż, czyli ten. I to jest kolor, który jest bardziej uniwersalny niż pozostałe maty. Z tym to bym uważała, jeżeli chodzi o dolne powieki dla niebieskookich blondynek. No ja troszkę go będę unikała, jeżeli chodzi o makijaż oczu niestety, bo rzeczywiście dla mnie bardziej odpowiednią jest paleta Cozy Nude niż ta Burgundy Bliss. Jednak no jest piękna. Zrobię makijaż w kąciku zewnętrznym tym cieniem, rozblenduję tym wewnętrzny kącik, no, w zewnętrznym powiedziałam, tak? No, rozblend- i załamanie, tym rozblenduję, a tym wewnętrzny kącik i jeden błysk czy dwa. Ten jest piękny, on jest taki złotawo-ciałowy. Naprawdę jest bardzo ładny i no tym tutaj to jakieś ozdóbki tylko, wiecie, takie akcenciki minimalne można robić, ponieważ można sobie oko właśnie zrobić chore. Kto tak ma, to wie. A niektórzy mają takie oczy, że wszystkie kolory pasują. No mi niestety nie. Chociaż jak w podgląd patrzę, to mi się podoba, tylko że ja patrzę na ślepo. Nie wiem, napiszcie mi teraz jak z rzęsami, jak to wszystko wygląda. Może, może fajnie <laughs> jednak. No, włosy mi się już posypały. Jeżeli chodzi o olejki, no to już mówiłam, rewelacja, rewelacja po prostu. Teraz jeżeli chodzi o kredki, bo jednak ta bardziej mi odpowiada jako kredka do oczu, na linię wodną. Jest taka lekko, właśnie, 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 zobaczcie sobie latające oczy. Ta na linię wodną jest dla mnie bardziej odpowiednia niż ta czerwona. Ta czerwona burgundowa jest przepiękna na ustach. Tak. Naprawdę nie jest taka krzykliwa, czerwona bardzo, taka wiecie, bordo, tylko jest taka przygaszony ten burgund mi się na ustach zrobił, bo ja mam ciemną czerwień wargową, więc może też dlatego. Bardzo, bardzo mi się podoba ta, ta konturówka na ustach. No i tak, pomadka ta najjaśniejsza, to naprawdę do makijaży w stylu lat, wiecie, dziewięćdziesiątych i ombre. O, no super wygląda takie coś. Naprawdę. Także wszystkie, nie, to jednak jest ta chyba najciemniejsza. Tamtą, tamta była brązowa. Tak, chyba tak. Patrzcie, ta moja skleroza mi nie daje żyć. I tą, o, to poodbijać, z konturówką pomieszać, póki jeszcze nie zastygła, ale to się bardzo ładnie wszystko łączy, widzicie jaki efekt. Oczy już poleciały może, albo jak nie, to, to wstawię krótko, nie zwracajcie uwagi na te rzęsy, bo to masakra mi wyszła, ale wiecie, zdjąć, odkleić, to zostanie klej, rzęsy powichrowane i bym musiała zmywać oczy, a już po prostu no nie chciałam tego robić. Kolekcja Blanket jest ok, oprócz, jak dla mnie, nie no, musi, muszą być te cienie w takiej kolekcji, no muszą być, ale że to kolor nie dla mnie za bardzo, no to już moja wina. Ale cienie jakościowo są genialne, błyski są przepiękne. Yy, I nie dla mnie jest na linię wodną ani na oko ta konturówka burgundowa, ale bardzo ładnie na ustach. To jest moje podsumowanie. Ja lubię te produkty ogólnie ze Starsów. Są takie w punkt, takie dla mnie z malusieńkim minusikiem kolorystycznym, ale to mówię, nie wina marki, tylko moja, tak? Że mi to nie pasuje. Miałam sobie dzisiaj przetestować bazę, wyjęłam, mhm, zapomniałam, jak to ja. Ogólnie jest ok. Bardzo jestem zadowolona z tych produktów. I jeżeli chodzi o te kredki, na pewno będę używała. Olejki pokochałam. Tusz do rzęs używam non-stop, Sexy Flexi i paletka będzie w połączeniu z tamtą paletą Cozy Nude. Jak najbardziej też dla mnie fajna. Może jakaś kreseczka czerwona tylko wleci i czarne rzęsy, to wtedy będzie ok. Ale wiecie co? Ten kolor jest przepiękny, ten drugi. To znaczy Ten, ten jest przepiękny dla mnie, ten przepiękny. Jak dla mnie mówię. Błyski wszystkie. Ten nawet jest, nie jest taki, że robi chore oko, bo jest taki bardziej fiolet, ciepły. No taki róż, ale już inny niż, o widzicie, róż bardziej niż ten, tak? Ten najbardziej dla mnie kolor niebezpieczny, tak powiem, ale tylko jeden z palety, więc i tak super. No to kończę. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Czy może coś już macie z tej kolekcji, a jak macie, to dajcie znać, jak Wam się sprawdza, czy jesteście zadowoleni, czy jeszcze na coś polujecie. Ja ogólnie dzisiaj mam makijaż wykonany produktami ze Stars from the Stars, także też super mi się to wszystko utrzymuje. Malowałam się, malowałam twarz długo, długo przed obiadem, a dopiero teraz po obiedzie jest godzina chyba siedemnasta, maluję sobie oczy. Tak, siedemnasta czterdzieści trzy nawet. Także wiecie, no tak wygląda twarz. Znowu użyłam bazy, podkładu, do konturu. No, także produkty są świetne, świetne, świetne. Lubię, bardzo lubię. A, i brwi. Brwi oczywiście zrobiłam dwoma kredkami. Yy, przody jaśniejszą, da-, dalej ciemniejszą kredką ze Stars from the Stars. Także no, bardzo, bardzo lubię i fajne mi te brwi moim zdaniem wychodzą. Nieskromnie mówiąc. Dobrze, dobra, kończę, kończę. Słuchajcie, dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Zostawcie pod filmem lajka, subskrypcie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie mnie wesprzeć w ten sposób. Zostawcie włączony dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. I ja się już żegnam, życząc Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.